Witam serdecznie, pokażę, jak przygotować syrop miętowy, który idealnie nadaje się do dodania do herbaty, wody lub deserów. Do przygotowania syropu będziemy potrzebowali około 60 g świeżej mięty, 600 ml wody, 600 g cukru, obraną skórkę z jednej cytryny i sok wyciśnięty z jednej cytryny. Najpierw przygotuję miętę. Dokładnie wypłukaną miętę przekładam do pojemnika blendera, dodaję troszkę wody, aby łatwiej było ją rozdrobnić i rozdrabniam. Następnie do garnka przelewam pozostałą wodę, dodaję cukier, obraną skórkę z cytryny, garnek stawiam na gazie i zagotowuję. Na początku wodę z cukrem mieszam, aby cukier nie przywarł do dna garnka. Gdy woda się zagotuje, dodaję rozdrobnioną miętę, sok z cytryny i gotuję około 5 minut. Tak przygotowany syrop odstawiam na około 6 godzin. Jeżeli syrop przygotowujemy wieczorem, to możemy odstawić na całą noc. Po około 6 godzinach syrop przecedzam na sitku wyłożonym gazą. Dokładnie odciskam i pozostałą miętę wyrzucam. Czysty syrop ponownie zagotowuję i od razu po zagotowaniu rozlewam do wcześniej wyparzonych słoiczków lub butelek. Po rozlaniu syropu słoiczki i butelki szczelnie zamykam i już ich nie pasteryzuję. Tak przygotowany syrop możemy przechowywać w chłodnym miejscu w piwnicy lub w lodówce. Jeżeli zależy nam, aby syrop miał ładny zielony kolor, to możemy go zabarwić naturalnym barwnikiem zielonym. Dodać odrobinę do syropu i dokładnie wymieszać. Jeżeli Państwu przepis się spodobał, to proszę o pozostawienie łapki w górę pod filmikiem, będzie mi bardzo miło. Syrop miętowy jest gotowy, życzę udanych przetworów i smacznego.